Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Bronczek. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kolejny vlog, słuchajcie, po ostatnim filmie u Macieja naprawdę mega, mega dużo pozytywnych komentarzy, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Widać, że się cieszycie, że filmy wróciły na kanał BronczekVlog. E, bardzo fajnie, lecimy sobie dalej oczywiście. Kolejne filmy już mam w planach. A dzisiaj co? Dzisiaj, słuchajcie, lecimy do e, kolegi. E, zaprosił mnie na akcję Obornik, na dosyć ciekawe zestawy, co pewnie widzicie już na miniaturce, także będzie na pewno bardzo, bardzo fajna akcja. Lecimy sobie coś ponagrywać, mam nadzieję, że uda się nagrać jakiś fajny, wspólny e, materiał do vloga. Mam nadzieję, że uda się również nagrać jakieś fajne ujęcia pod muzykę, także trzymajcie za to kciuki i zapraszam oczywiście bardzo serdecznie do oglądania.
Welcome to the city of lies, where everything's got a price. Gonna be in your favorite place. You can be a movie star and get everything you want. Just put some plastic on your face. This place is a circus, you just see the surface. They cover shit under the rug. You can't see they're faking, they'll never be naked. Just fill your drink with tonic gin. This is the American dream. So sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know. Sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know. Don't act like you don't know. The gossip, drink till you choke. The gossip, burn down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know.
Ty, ale wyciągnij tą szybę!
Don't care if the day is blue. Nobody loves a girl me face.
<laughs> Nie wytrzymała.
Don't think about that's your price.
<laughs>
Co będzie, to będzie.
Patrz, zobacz, zobacz, dwa rozrzutniki, że się wzięli, teraz nie, cztery, o teraz będą. I zobacz, ile już jest zabrane, nie?
No a tym tam chujem jak wozisz? Tym zielonym? To kurwa dwa dni.
Ale co wtedy sześćdziesiątką ładujesz? Mały...
Nie, wtedy cyklopem ładuję. Teraz to się ładuje, to on stoi dwa lata już. Tam taki gościu go od nas pożycza.
Aha. A to tak jak woziliście rozrzutnikiem, to wtedy co, do sześćdziesiątki rozrzutnik, jo? Nie, czy do, do, do Reni.
Yy, nie, wtedy, nie, wtedy był case.
A case jeszcze był, no tak.
Wtedy był case, ciapek do cyklopa i dwa dni się woziło.
Ja pierdolę. O, czaję.
Co się stało? Co się stało?
No chciałeś mniej przecież.
A, dobra, jadę. Dobra.
Ej, czekam ci jeszcze dorzucić dwie łyżki, to wtedy wiesz.
Ha. Co? Nie, nie, dobra. Stary ciągnik ma klimatyzację. A rzadkość. I cyk. I cyk. Zimny łokieć.
Nie ciśniecie?
Nie, spoko jest.
Jo?
Tylko jak patrzę. Takie dobrze! Nie, graf.
To lepiej jak mniej ma załadowane, co?
Jo, kurwa, tam się prawie w koło błotka się wjebałem, nie? Ostatnim razem. Zrobimy miejsce. Schowamy piwo.
No, uważaj na to. Kurde, żeby to się nie uszkodziło.
Kurwa. Schowamy browara. Zakryjemy polarkiem. To tak, kurwa, czekaj, patrz teraz, taka opcja jest. Ty kurwa buty wziąłeś też na, na obornik.
Ty, ja się w połowie drogi kapnąłem, że gumiaków nie wziąłem.
<laughs> Ja robiłem, spawaliśmy tłumik i specjalnie zrobiłem to odgięcie, żeby lustro mi przychodziło. I chuj nie przychodzi.
No, no.
<laughs> Jeszcze kurwa pięć centymetrów.
Ale powiem, na tym, na tej rurze ma wygar, nie? Jeden i drugi.
Ma, no jeszcze coś brakuje, jeszcze trzeba coś ją tutaj...
Jeszcze coś byś chciał, jo?
Jeszcze coś dopomożemy jej, nie? Ona pięć skip, jak ona widzi, to ona wiesz, ona sobie radzi z tym, nie? Ale nie ma tego życia, które powinno mieć, nie?
No.
Jak górkę widzi czy coś, to już spada, nie?
A ty masz pług zagonowy czy obrotowy? No tam stoi, widziałem, o.
Zagonowy piątkę, tam stoi, no.
No.
Z tym pługiem to w ogóle też historia, bo on był kupiony w ciemno, nie? Myśmy mieli obrotówkę czy czwórkę, Gregoire Benson, ale on, on był taki, wiesz, do dopieszczenia, nie było czasu i Bracki mówi, sprzedajemy tego, kupimy zagonowego piątkę.
No, no.
Ja mówię, to trzeba jechać oglądać, on mówi, nie trzeba jechać oglądać, bo już u gościa zamówimy, on go w niedzielę przywiezie. I tak jak jest, tak go przywiózł i tak orze. Nawet lemierzy, kurwa, nie zmieniałem.
Chciałem w sobotę siać na wozy, ale widziałeś te rowy tam, czy nie?
Jo, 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 jo. A próbowałeś, jo?
Próbowałem. <laughs>
<laughs>
Nie no zobacz, to w sobotę jeszcze myśmy wsypali dwa worki tutaj. Kurwa.
No to szkoda, szkoda ryć, nie?
Szkoda ryć. Sześćdziesiątka, jak zobaczyłem to pole, to widzisz.
To już potem będziesz się, kurde, kombajnem męczył, nie?
A, tam damy radę, kurwa, jak nie teraz, to w ogóle nie będziemy sypać. <laughs> Kurwa, myśmy, wiesz, na początku jak sprzedaliśmy tego case'a, nie wiedzieli co kupić, ale potem przyszła ta mała, kumpel mnie namówił, weź renówkę, on mówi, się nie będzie jebać, ja ci przywiozę, on mówi, tylko musisz ją poprawić. Przywiózł mi ją, poprawiliśmy i wtedy mówię, następny ciągnik, nie ma chuja, renówka, szóstka jeszcze w turbo, nie? Jeszcze zaraz ci powiem historię tej renówki. Jechaliśmy ją oglądać, ona jest tam, kurwa, Brodnica to jest Kujawsko-Pomorskie, nie?
Tak, no, Brodnicy.
Ona jest...
Pozdrawiam Jankusa, mam kolegę stamtąd.
<laughs> No, ona jest z Brodnicy, z Kujawskiego Pomorskiego. Teraz czekaj. Jechałem oglądać do gościa tą renówkę i przyjeżdżamy i on mi mówi przez telefon, jest problem, bo ona może nie odpalić, nie?
No.
My już w drodze, stąd to trochę jest, nie? Kurwa, czemu nie odpala, nie? Przyjeżdżamy, on mówi, słaby akumulator, spróbujemy ją odpalić, nie? Ona w ogóle, wiesz, ani B, ani M, nie? Podłączył miał taką starą waltrę, podłączył waltrę, dosłownie na tylu ona odpaliła, nie? Już wiedziałem, że ją kupuję, nie?
A.
Wiesz, ona zimą czy coś nie ma problemu, żeby odpalić, nie?
Wiesz, też powiem, ta mała renówka, ona tak niepozornie, bo wiesz, na tego dużego spojrzysz, to widzisz, że to jest koń, nie? A tamta mała renówka, ona tak niepozornie wygląda, ja bym nie powiedział, że ona ma sto koni.
A ona tam nie wygląda. Powiem ci, że ja mam do tego, tam widziałeś, stał agregat trzymetrowy.
Ten uchylowo-osiewny?
Tak.
No wiem, no bo wiem.
Zwa zwałem pakera.
No.
To ta sobie z nim radzi i ta tak samo.
Co ty gadasz?
Normalnie, bez problemu. Dobra, jedziemy próbować ten mokry teren.
Też macie tutaj trochę ziemi wokół domu, co?
Trochę wokół domu, trochę dzierżaw ma, mamy ee, dzierżawy tak trochę, wiesz.
No ile razem?
Z dzierżawami około czterdziestu hektarów.
No to już jest czym dłubać.
A ci powiem,
Zabawa, co? <laughs> Tak?
sto to jest minimum, nie? Tylko tutaj wiesz, ziemię, kto ci odda ziemię teraz, nie? Ale może będziemy mieli blisko ciebie jeszcze.
Co ty gadasz?
No.
A zapraszam, zapraszam w nasze rejony.
W Sylcznie.
O!
Kojarzysz temat? A no.
Jo, Sylczno blisko mnie.
Dzwoniłem do wujka wczoraj, mówię, żeby jechał sprawdzić, czy jest mokro. Jechał sześćdziesiątką. To załączanie wałka tutaj jest trochę takie.
A teraz co, ty też, też będziesz talerzówkę na to puszczał?
Tutaj idzie grano system, talerzówka. I dwa, raz, bo tutaj będzie kukurydza.
No.
Teraz będzie przetalerzowane, zostawione i wtedy przed samym siewem kukurydzy, wtedy idą wały posiewne i w to jest siana kukurydza.
Aha.
Wiesz, człowiek też się tak zastanawia, bo to bydło raz ma takie ceny, raz ma takie i wiesz.
No właśnie.
Myśmy chcieli przejść na samą zboże, same uprawy, potem znowu ceny wzrosły i znowu.
No i człowiek od kupienia nie wie co robić, nie?
Ostatni rok próbujemy, nie? Jak w przyszłym roku będzie jakiś ten, to...
Powiem ci, że na takie mokre jak teraz jest, to ten rozrzutnik jest wystarczający do niej, nie?
No, naprawdę. No wiesz, ja podejrzewam, na suchym, równym terenie ona by pociągnęła dużo większy rozrzutnik, nie?
No, ale spokojnie, nie?
No. Ale tu byś się męczył tym.
A tyle tego obornika, co my mamy, to by... Jak to mówi mój ojciec, kiedyś polskim rozwieźli. Jeszcze ręcznie ładowali, no to teraz takimi nie rozwieziemy, nie?
No.
To jest sprzęgło wałka.
Aha, tak to działa tutaj.
Zaciągasz sprzęgło, wtedy zarzucasz wałek i popuszczasz i wiesz, na zakrętach to jest tak zwany ten wałek pięciosekundowy, że jak jedziesz z prasą czy coś, a nie masz wałka szerokokątnego, to na zakręcie tylko zaciągasz i pach, omijasz i włączasz z powrotem, nie?
No, no. Czaję, czaję o co chodzi.
Tylko to trzeba delikatnie, bo wiesz, jak masz pełną furę obornika i zarzucisz taki, wiesz, obroty jeszcze to zarzucisz, to może ci oberwać nity na tarczy.
No, no.
Jeszcze wezmę pistolet, dzisiaj będzie do tych jebanych kretów strzelał. Tam idzie normalnie. Jo, i normalnie idzie. Nie, tu jest dobrze. Eee, wzięła się, wypadła. Nie, cała jest.
A ty ją złapałeś jak ona wypadła?
Jo, refleks, kurwa.
Jo? No to miałeś farta.
A jemu też wypadał w zeszłym roku, bo ta mała renówka ma tak samo. Myśmy w zeszłym roku wozili w dwa. Eee, oni wozili, Maciej woził swoim rozrzutnikiem tamtym, Bracki woził tym, ja z tyłu talerzowałem, a ojciec kładł cyklopem.
No.
Kurwa.
No ale dobra, no ale zobacz cyklopem ile czasu wchodzi rozrzutnik, jo?
Nie, on da, da, dawał radę ładować, tylko on był aż czerwony, kurwa, no tych wajch on nie wiedział, jak on ma się obracać, nie?
<laughs> Wiesz, to już jest też wprawa, nie? Jakiś ileś lat tam ładujesz cyklopem, no to w końcu dojdziesz do takiej wprawy.
Ja ci powiem, jakby dobre czasy, to kurwa on tu wszystkim naokoło gnój kładł, nie?
No.
Kiedyś on o dwójkę jeszcze pożyczył, no to kto nie miał, wiesz, ktoś przykładowo miał rozrzutnik, a nie miał cyklopa, no to nie dziwię.
No.
Na wiosnę to miesiąc zawsze.
<laughs> Miesiąc czasu na cyklopy.
I teraz on dzwoni, kurwa, bo on zakładał zawsze ciapka, ja mu zawsze mówiłem, żeby sobie założył duży traktor, zakładał ciapka, gdzieś, wiesz, ludzie nie mieli tych płyt gnojowych zrobionych obornikowych, się wyjebał po samą ramę, no i wtedy myśmy go wyciągali, nie?
No.
To ciapek, ja ci powiem, przykładowo do e, słomy do wożenia czy coś, podepniesz do niego wozidło, mam takie małe wozidło, tam stało Macieja, jak widziałeś.
Jo.
To na to założysz ciapka, po całym polu jeździsz, zwozisz i wiesz, tylko przepinasz i grany.
Ale to mówisz o okrągłych belkach?
O, belka, belka, nie? Tam wchodzi dwadzieścia trzy bele, nie? Wchodzą.
No, no to już sporo wtedy.
I ciapek sobie radzi.
No, wtedy ciapek do przyczepy zwozi, a sześćdziesiątka kładzie.
No, no dokładnie, a ciapek jeszcze, wiesz, kiedyś on, silnik jest do roboty, bo on kiedyś właśnie w kostce jeździł, nie? Myśmy mieli prasę i ojciec też jeździł na usługi.
Jo.
To kurwa tam jak żniwa ruszyły, to rano o dwunastej ruszał, a w nocy o dwunastej zjeżdżał.
No.
Te, ale jeszcze zalążek do Iczwara został przynajmniej, co na gospodarstwie.
No zostaw.
Kurde, przynajmniej wiadomo jaki ciągnik był wcześniej. <laughs> Sentyment, tak jest.
Sentyment.
Zawsze będzie przypominał o tym.
A jeszcze w międzyczasie, wiesz, tam też remontuje coś.
No wiesz, teraz masz cztery ciągniki, no to masz przy czym dłubać, nie?
Cały czas.
No, ale wiesz, jak już coś zrobisz, to się wtedy fajnie na to patrzy, nie? Jak coś sobie nowego dołożysz.
Jak sam zrobisz, nie?
No właśnie, no przede wszystkim jeszcze jak wiesz, człowiek potrafi zrobić samemu.
Bracki to jest fachowiec, ci powiem, to ten potrafi zespawać, nie?
Tak? O to...
Ale to tu od niego wyszło przyczepek, teraz tam stały takie...
A dlatego tam kombajn stał.
Dlatego tam kombajn stał, a to u Macieja stoi, nie?
A, no, no, no.
On jest bliżej, bo właśnie z niego był silnik do wyjęcia, ale...
Ale co to jest za kombajn? To jest jakiś dominator, co?
To jest Claas Mercator, kupiony za cenę... No byś nie kupił za tą cenę kombajnu. Myśmy go podremontowali. I ostatnio właśnie gadałem, tam ten pan był przyjechany, co niego kupiłem, <laughs> patrzy z tej klasy. On mówi, to chyba nie jest ten mój, nie? <laughs> A ja mówię, nie no to cały czas ten sam. Ja mówię, co kurwa, on jeszcze chodzi? <laughs> Wszystko jest zrobione oprócz ee, silnika, uszczelnienie, bo z niego leci. Chodzi wszystko picabello, tylko wiesz, tam wyciek, tam wyciek. I w tym roku będziemy robić silnik, jeszcze zostawimy, bo nie ma na to oczywiście czasu. Eee, do zrobienia jest, e, teraz będziemy robić e, klepisko i mucarnię, nie?
Aha.
Całe. Bo tak podajniki, nie podajniki, wszystkie żmigi, to wszystko jest porobione, nie? Nie ma w ogóle tego do porównywać do Bizona, bo tak jak Bizon kosi, to Bizon ma większy header, bo ja mam tylko trzy sześć, ale ja Bizona objadę na takie kawałki w kółko.
Tak?
Normalnie. On objedzie raz w kółko, ja półtorej.
No to już bardziej względem, nie chodzi o to, czy szeroki header, tylko względem wydajności, tak?
Względem wydajności, powiem ci, ta maszyna tej klasy, to te nawet te stare, to jest, nie ma co do porównywania, nie? Kupowałem kombajn i ten, to nawet nie myślałem o Bizonie.
Aha.
Nie brałem pod uwagę. Albo Forszmit.
No forśnik też fajny, no u nas tego jest pip, nie?
No u was są właśnie dużo Forszmitów, dlatego
Jeden, jeden na drugim praktycznie u nas, nie? Tak jak ja się zawsze śmieję, że na przykład jak się pojedzie tam w Bolka strony, na, tam na Mazowieckie, to tam nie ma w ogóle ani jednego forśnita, nie?
na to same M F-y.
Tam, tam M F-y, no i w większości też nowe kombajny, nie? Ale na przykład jest bardzo dużo bizonów. A u nas tych bizonów, ja mam wrażenie, że jest coraz mniej.
U nas jest coraz mniej, bo u nas wszyscy pozmieniali właśnie na te klasy i ten.
Tak, klasów, forśnitów, tego tu jest dużo, nie?
Wiesz, to ten Bizon to jest dobry kombajn, ale jak chcesz sobie skosić jakieś usługi tam takie. Ogólnie to były dobre kombajny, ale takie według mnie niedopracowane, nie?
No. Co to jest?
Spróbuj. Zobacz.
Metalowe? Nie.
No to jest chyba jego igła.
Pół krokodyla.
To jest od krokodyla?
Igła od krokodyla.
A ciekawe, czy ten się kapnął, że mu odpadło.
Na pewno nie. Wiesz, jak się fajnie rozmawia bez szyby.
No kurde, ja mogę się wychylić tutaj elegancko.
Teraz jeśli właśnie widzisz, na małych obrotach, żeby nie rozjebać tego wałka. Jeszcze ręczny. I jeszcze rewers.
Ale to pół jakby, nie?
To jest pół pęk.
<laughs>
Ja słyszałem, jak to strzeliło, ty chyba...
Weź go schowaj, schowaj go, czekaj, schowaj go.
Nie, schowany.
Czekaj, jak wyjdzie, to wtedy pokażesz.
Opony mu kupiłem.
<laughs> Co?
Maciej! Masz nowe opony!
Ja mamy prezent dla ciebie! <laughs>
Chyba pękło!
Agrokaszu, proszę bardzo.
Części brane prosto z Agrokaszuba, nie?
No słuchajcie ludzie, ogólnie tą sześćdziesiątkę możecie kojarzyć z YouTube'a, jak ktoś dobrze ogląda rolniczego YouTube'a, to była pokazana.
Była, była, nie raz.
O, nawet też jest naklejka.
Można zareklamować stary kanał.
Jo, proszę bardzo, jest naklejka. No ta maska, powiem ci ogólnie.
Teraz wiesz, nie podoba mi się, musi być oryginał. Tak samo wiesz, silnik jest też po remoncie, nie jest wymalowany, bo zobacz, widzisz, tam się poci z poduszczelki, tam się poci z poduszczelki, to trzeba pouszczelnić jeszcze raz dobrze i...
Jeszcze jedna zima ją czeka.
Jak prawdziwy mechanik, kurwa, wszystko złożone na czerwony silikon.
<laughs>
<laughs> Kurwa, i tego nie było w garażu. <laughs> No ale te koła, powiem ci z przodu.
No właśnie mówił twój braciak, że będzie chciał zimą jeszcze dubać przy niej.
Jo, będzie, on tu ma jeszcze, wiesz, modernizacji tu jest do zrobienia. Mm. Na pewno hydraulika będzie bardziej rozbudowana.
Mhm.
Pod y, większy opryskiwacz. E, no i pod tura, żeby lepiej chodził. I tak już jest rozbudowana, bo jest podłączona bezpośrednio z dołu, ale to i tak nie daje rady, nie? Chociaż y, obciążnik tonę to podniosł. Dała radę. No i jak sama naklejka wskazuje, jest turbo na szybie, a nie ma turby, turba pod tym, nie? Także turbo też będzie.
A czy naklejka była po prostu przed turbiną założona?
Naklejka była przed turbiną, no.
<laughs> Czyli już, już, już było planowane w przyszłości, już było wiadomo co będzie.
Naklejka, naklejka była turbo, bo na mnie mówili kiedyś turbo. Znaczy dalej mówią w pracy, nie?
Na ciebie?
No.
No to widzisz, ja na ciebie też tak będę mówił od dzisiaj. <laughs> No kurde ci powiem, jest potencjał, nie?
No ale ona jest odremontowana, była jakieś, kurde, nie wiem, z osiem lat temu.
Mhm.
Jeszcze dość ładnie wygląda, nie?
Tu tą maskę zakładać?
A ogólnie maska przyjdzie oryginalna i nie wiadomo, czy nie będzie kabina z niej zdjęta.
Całkiem?
Całkiem, bo jak przyjdzie może modernizacja na gospodarstwie, to ona będzie do wypychania gnoju, ona nie wejdzie nam z kabiną.
No, no, czaję. No.
Także potem kabina będzie na sprzedaż.
Halogeny w gratisie.
<laughs> A kogut?
Kogut z niech zostanie, kurwa.
A, no dobra. <laughs> Kogut na błotnik pójdzie, będzie założony.
To opony, widzisz, to opony też już nie. Ona kiedyś dużo robiła w polu, jeździła dużo po asfalcie, to znaczy protektor został, a popykała z boku, nie? A te opony mają jakieś w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku one były zmieniane, no to one mają ile?
Mm.
dwadzieścia cztery lata. Felgi będą poszerzane i przyjdzie szersza opona. Takie ładowarki mam kupione i wtedy ona będzie.
Mm.
Przedniego napędu nie będę zakładał, bo nie mam po co, bo ona w polu za dużo nie robi. Nie? Teraz jest taka ujebana, bo do nawozu.
No tyle co mówisz do tego, do... Do nawozu, do oprysku, jo?
No. No do nawozu, ale ona dostaje, jak ma balonówki z przodu, ona przodem tak nie wpada, tura się zdejmie do nawozów, a z tyłu się założy szersze kapcie i ona pójdzie pięknie, nie?
Mm.
Z tą Amazonką, nie?
No i do ładowania słomy, tak? Żniwa. To też musi fajnie wyglądać, kurde, ciapek z sześćdziesiątką?
No i do ładowania słomy, nie? No, akcja, nie?
Nie? Akcja.
Oporowa.
Chyba się na nas nie zdenerwują.
Możesz przyjechać na ten, na jak będziemy robić rozruch ciapka, bo on nie był odpinany całą zimę. Ciapek stoi tu.
Jest ciapek, kurde. To jest sprzęt.
Silnik, silnik do kapitalki.
No macie dwie prasy?
Dwie prasy.
Ale dwoma prasujecie, czy...
Nie, tą tylko pracujemy. Tamta jest bardziej była na żniwa, a teraz ona jest na sprzedaż. Może, no może ktoś by chciał kupić, może się ten.
John Deere? No no, mogę pokazać. A tak, tak.
Ta prasa była tak z głupoty, powiem ci szczerze, wzięta, ona ba, balotu, ona robi petarda, nie? Tylko że nam... E, e, ja wziąłem ze względu na to, bo myśmy chcieli robić większe baloty. A potem i tak nam nie pasuje i robimy na razie Sipmą, a potem Sipma też będzie sprzedana i będzie e, jakiś Wikon albo coś.
No. Aha.
Coś podobnego może jak Maćko ma, o.
No ale ciapek fajny, kurde.
Ale powiem ci, że nawet Sipma dobrze dobija.
Tak?
To kurde, wujek od...
No ale ty prasujesz, no ty masz ile? No sto koni w tym, w tej renówce, tak? Czy ty sześćdziesiątką prasujesz?
Wujek ode mnie...
Nie.
Nie, ona kiedyś pracowała, sześćdziesiąt nie da rady z nią.
Nie?
Renówka idzie w porządku, case też szedł i ona, wiesz, ona jest od dwa tysiące piątego roku, my jesteśmy drugim właścicielem, nie? Także tam jeszcze...
Mm.
Tylko że ona ma sznurek też, nie? W sumie ci powiem, jak jeśli to wszystko pójdzie tak do góry, jak to poszło, te siatki, jak siatka będzie po tysiąc ileś złotych, to lepiej sznurek.
No, dzień dobry.
Ona wszystko jest picabello, chodzi, pasy są, no, praktycznie może nie jak nowa, ale ona nie ma problemu z nią. I to nie jeszcze jest sterownik, sterownik ma w domu, nie?
Mhm. A nie wystawiałeś się jeszcze nigdzie.
Nie wystawiałem, nie miałem czasu, a w sumie chciałem podrobić ten bok i ten pomalować, żeby to jakoś ładnie wyglądało, ale może by się klient znalazł, to.
John Deere pięćset dziewięćdziesiąt dwa. No, także ludzie, jakbyście tam, jakby był ktoś zainteresowany, to odezwijcie się, macie maila mojego w, w opisie. A ja tu w razie czego będę się kontaktował. Może akurat się uda, nie?
Może akurat się trafi, nie?
No, dokładnie.
<laughs> Można nawet zrobić próbę, nie ma problemu, nie? Przyjechać na siano kosy.
No, na sianokosy czy na żniwa, jo?
No.
I sprawdzić ją w boju. No zguba się znalazła, no co, nie poznajesz?
O kurwa, to ja widzę.
Gdzie on był?
To jest tam to, zobacz.
Co?
Ta rura.
O cholera!
Ale to się odkleiło.
Kurwa.
Ty jeszcze radio gadał?
Ale tu z przodu wcale nie ma betonu.
No i widzisz, i ty nie założył.
No jo.
Ale że ty to kurwa włożył.
Ale nawet nie płyci.
Ale ja się Macieja pytał, nie? Ty, bo mówię o tu rurę urwał, nie? A ten beton, nie? Odłożony! No kurwa, odłożony!
I patrzę na te pierwsze rurze, nie ma nic. Te drugi beton tak się odłożył mały, no ale...
Dobra. To rurę to chwili zmieńcie.
Jo, weź właśnie to wrzuci, a to jeszcze to tu złapiesz i chuj.
Ty, ale ja ci powiem, że ty dobrze to zauważyłeś, nie?
To by rozjebało.
Jo, to by poszło na wałek, chłopie.
No, ja się nowałki czy nie?
Nie, no zahaczyło.
No,
Jakby miał radio na, na full, to by nie usłyszał.
nie.
To by się wjebało, to...
No tu to leżało, wiesz gdzie to było?
Tu to zajebało, tak.
Idealnie tu, idealnie tu w tym miejscu to było.
No i to by napierdalano. Ale nie ma wjebane już mocno.
Hmm.
Jak to by się wjebało między te, to już chuj. Tak to ważne nie? Żeby było to trochę do końca, kurwa.
No to zdejmij.
Może to przyspawisz, co?
Nie.
Ale bez kamienia!
Weź tego kamienia jeszcze raz, zobaczymy, czy zauważy.